MFC zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie w kolejnej recenzji Toy Bizu z 97 roku. I tym razem chcę Wam przedstawić zestaw Strange Transformation. Jest to zawierający dwie figurki, w skład których wchodzi Cosmic Spider-Man oraz Transforming Symbiote Spider-Man. O ile lewa figurka, ten Cosmic Spider-Man jest, no po prostu mi się nie podoba. Dla mnie to jest kiepska figurka. O tyle prawa figurka była głównym meritum sprawy, dla którego kupiłem właśnie ten zestaw. Jest to transformujący się w symbiot Spider-Man, którego pokrywa ten czarny symbiot. No jakim stał się później właśnie czarny Spider-Man ogólnie był, a potem Venom. Jeżeli oglądaliście The Animated Spider-Man Series, czyli bajkę animowaną, która leciała na początku na TVP2, później na Polsacie, a później to już tam było gdzieś tam na Fox Kids czy Jetixie, to w jednym z pierwszych odcinków, kiedy symbiot spadł na ziemię, to jak Spider-Man wylądował w ściekach i potem wyszedł z tych ścieków, to właśnie wyglądał tak. Był pokryty symbiotem, który w nocy spowodował, że Spider-Man stał się czarny. No jak każde to pudełko, jest to specjalna kolekcjonerska edycja. Znowu napis o tym świadczy tutaj. Zobaczmy, jak to wygląda z tyłu. Opis. Dwie postacie, Cosmic i Transforming Symbiote. No i tutaj to, co tutaj się znajduje i do czego służą te różnego rodzaju akcesoria, ponieważ te pudełka, które będę Wam przedstawiał, zawsze zawierały jakieś dodatkowe akcesorium, które się używało do figurki albo były po prostu akcesorium niezwiązane, znaczy związanym z setem, ale nie związanym z figurkami, bo były na przykład też piny, bryloki i tak dalej, i tak dalej. Cięcie i otwieramy. Oczywiście, oczywiście, jak żeby inaczej. Zestaw jest otworzony, kupiony jako nówka sztuka, ale musiał zostać otworzony, bo ja tak mam. No już jestem. Znowu pudełko jest tylko lekko naderwane, od tyłu się trzyma.
No i dobra. I mamy dwie nasze figurki. Może przyjrzyjmy się na początku temu całemu kosmicznemu Spider-Manowi. Tak on się prezentuje, jest on taki chromowany trochę jak Silver Surfer. Ma strasznie krzywą nogę i nie wiem, czy to był defekt odlewu, czy co tu się stało z tą jego nogą, no ale popatrzcie, jak ona wygląda. Jakbyście chcieli postawić tą figurkę, no to chociaż stoi ta figurka. No, jak się ustawi, to stoi. No ale wygląda źle. No wygląda źle. Jest tu ponownie repaint jakiegoś Spidermana i ponownie nie wiem którego. I mnie to nie obchodzi, bo często używali tego samego ciałka, żeby repaintować wielokrotnie. No nie wiem, jakiego to jest Spidermana repaint. Trzeba byłoby sobie, to jest prosto to znaleźć. Wystarczy zobaczyć na Spidermana, który ma tą tendencję ułożenia rąk, czyli prawa ręka do chwytania, lewa ręka do wypuszczania pajęczyny i punkt artykulacji w kostkach. Ponieważ toybizowcom nie chciało się robić tak, że na przykład nogi wzięliby od kogoś innego, chyba że byłoby to potrzebne, ale jeżeli są to zwyczajne nogi, to najprawdopodobniej jest to cały Spider-Man razem z głową, który został po prostu tylko przemalowany, więc wystarczy poznać układ dłoni, zobaczyć ilość i zgodność punktów artykulacji, już będziecie wiedzieć, z czego oni to przerepaintowali. Ja nie sprawdzałem, bo mnie to nie interesuje. Także tak się prezentuje nasz kosmiczny Spider-Man. Znaczy, ogólnie sam wygląd tego Spidermana jest nawet ładny. To znaczy, dziwnie to zabrzmi, bo ogólnie mi się ten Spider-Man nie podoba, ale ta kolorystyka jest ładna po prostu na tej figurce. Tutaj jakieś kółka połączone ze sobą, trochę jak miał ten spot. Tutaj jakieś X-y, tutaj jakieś gwiazdki na nim są. Z tyłu gwiazdki, na głowie gwiazdki, na plecach gwiazdki. Ciekawy, ciekawie kolorystyczny, aczkolwiek sama figurka mi się nie podoba i nie chciałbym jej mieć w dzieciństwie, raczej bym się nią nie bawił, bo tak dla mnie trochę jest odmienna od klasycznego, mocno odmienna od klasycznego Spidermana. I tam jeszcze kawałek tej tutaj, jak ja to ująłem kiedyś, maska na masce. Coś w stylu maska ninja na masce. Ten kawałek czerwony z tą pajęczynką. No, prezentuje się to dziwnie. Dobrze, odstawmy go na bok, ponieważ będzie wadził w dostaniu się do akcesorium. Oprę go o ścianę, bo się przewraca. No i drugą figurką, na której mi właściwie zależało, na tej mi zależało, Jest to ten transformujący się Spider-Man przechodzący którego pokrył ten symbiot, ale jeszcze nie do końca. No prezentuje się to naprawdę, naprawdę dobrze. Kawałek maski czarnej, kawałek czerwonej. Naprawdę wygląda to, mnie osobiście rajcuje ta figurka. Wygląda ona świetnie. Tutaj na przykład na ręce ten symbiot nie dochodzi w barku, nie dochodzi tutaj jeszcze przy łokciu. Tak się to prezentuje. Noga jakby poharatana przez ten symbiot. Jeszcze widać przedzierający się niebieskawy kostium, chociaż on tutaj jest bardziej taki fioletowy niż niebieski. Tak samo tutaj na nodze. No tak to wygląda. I tutaj na tym torsie, jak pokrywa ten symbiot, tę figurkę tego Spidermana. No mnie się bardzo podoba. Jak widzimy, wielka dziura w plecach, dziury na kostkę, tutaj no właściwie nie na kostkach, tylko na łydkach. A więc i jeszcze dodatkowo tutaj stawy barkowe na kulkach. Więc już mogę Wam powiedzieć, z czego jest zrobiony ten repaint. Jest to Spider-Man, którego zapomniałem nazwy. Web Gliding Spider-Man. Był taki Spider-Man, któremu montowaliśmy takie wielkie skrzydła z pajęczyny. I właśnie te skrzydła montowało się tutaj, a tutaj się po prostu przyczepiało tylko takim chwytakiem w jego tutaj nadgarstkach, a do łydek wpijało się takie opina i on miał wtedy takie duże skrzydła tutaj założone. Kojarzycie go, jeżeli oglądacie moje recenzje. Natomiast z tyłu na plecach montowało się takie pudełko jakby zrobione z pajęczyny i tam był właśnie ten sznureczek taki do wyciągania. Mogliśmy to wtedy, że ten Spider-Man się będzie unosił w powietrzu. Także to jest dokładnie ten Spider-Man zrepaintowany. Figurka bardzo mi się podoba. Widać defekty na nim, bo w kroczu jakieś białe plamki. Białe plamki w kroczu. Grubo, milordzie. No ma jakieś tam defekty związane z farbą. No i teraz przyjrzyjmy się akcesoriom. Jednym z akcesoriów, jakie dostawaliśmy tutaj, jest przyssawka i linka. Linkę mogliśmy zaczepić jakiejś postaci na nadgarstku, na przykład tej. Mogliśmy tutaj włożyć w nadgarstek.
Przyczepić ssawkę do okna i sobie nasza figurka mogła dyndać. I powiem Wam szczerze, jak na 97 rok przyssawka dalej jest gumowa i miękka. Widzicie? Nie sparciała. A miałem inną figurkę z poprzednich lat, która miała przyssawkę, prezentowałem ją, która sparciała do tego stopnia, że się po prostu pokruszyła, łamała jak bardzo kruchy plastik, a ta dalej miękka. Lepsza guma. No i ostatnim z akcesoriów jest tutaj taki wielka właściwie pajęczyna na przyssawce. Przyssawka też jest miękka. Mogliśmy to przyssać do okna. Mieliśmy taką z twardej gumy, prawie że podchodzącej pod plastik, pajęczynę i rzekomo mogliśmy umieścić tego Spidermana, jak sugeruje pudełko, który się będzie po tym wspinał. No tak, powodzenia, żeby go tak umieścić. No ale mogliśmy go tak jako, chociaż o tutaj może go złapię. Też nie. Tu? Też nie. No bieda. No bo to nie jest zrobione pod tą figurkę. No ale ogólnie mogliśmy jakoś ustawić tutaj figurkę, żeby się po tym po prostu pseudo wspinała. I tak sobie przyczepić do szyby. No powiem Wam tak. Figurka bardzo fajna. Ta ładna kolorystycznie, ale ogólnie lipa. A ta akcesoria, no to taka, no taka bieda, no to na przykład jest bieda, jeszcze to zrozumiem, ale to jest bieda. Szczerze wolałbym jakieś mniej, nie wiem jak to ująć nawet, słowo mi wyleciało z ust. No coś, co nie jest związane tak stricte z figurkami, żeby powiesić. Bardziej bym wolał jakiś na przykład pin kolekcjonerski albo tego typu rzecz. No cóż, dobra, tak wygląda kolejny zestaw figurek pudełkowych z 97 roku. Mam nadzieję, że się ta recenzja podobała. No i w 97 roku ogólnie będziemy się widzieć z jeszcze jednym pudełkiem, które Wam zaprezentuję kolejnym razem. Także dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się, do następnego, cześć!